Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. A dziś odcinek, myślę, krótki, ale jak bardzo dający do myślenia. Słuchajcie, ostatnio u mnie na szorcie i na TikToku wpadł krótki, krótki, bardzo krótki filmik, gdzie robiliśmy nieszczelność w manie. Ten man z otwartym układem klimatyzacji dość długo stał. No i oczywiście przewód został naprawiony, cały układ jest szczelny, ale w międzyczasie, jak czekaliśmy na przewód, zerknąłem sobie kamerą inspekcyjną do wnętrza kompresora. Moi drodzy, co tam zobaczyłem? O tym wszystkim zaraz Wam opowiem i będzie dla Was to przestroga, że czasem nawet błaha usterka układu klimatyzacji, jaką jest gdzieś jakaś nieszczelność, olana, tak można, myślę, najprościej powiedzieć, czyli a teraz mamy zimę, w przyszłym sezonie na spokojnie na wiosnę się zrobi, może generować bardzo, bardzo duże koszta. O co chodzi? Dlaczego tak się dzieje? To wszystko właśnie w tym odcinku. Dobra, dzisiaj trochę z innej perspektywy pozwolicie, że ja sobie tutaj trochę ogarnę temat ze względu na to, że no nie ma czasu. Roboty jest dość sporo, już nie tylko YouTube, ale jak sami wiecie, też sezon na klimę cały czas trwa, chociaż myślałem, że już się pomału będzie kończył. Niestety, dla mnie on cały czas jest i to na dość sporych obrotach. Słuchajcie, tak jak widzieliście, znaczy nie widzieliście, chyba że widzieliście tego shorta, no to może widzieliście, ja też tutaj postaram się, jak znajdę i jeszcze mam w ogóle, wkleić ten urywek filmu właśnie tutaj do tego filmiku, ze względu na to, że no, temat jest dość ciekawy.
No i co, moi drodzy, jak widać, nie zamulamy, działamy. MAN TGS, MAN TGS 35 440. No i zgłoszenie, klima nie działa. Zobaczcie, co było.
Więc jak możecie zobaczyć, przewód jest przetarty. Miejmy nadzieję, że to jedyna nieszczelność, bo tak naprawdę póki się tego przewodu nie wymieni, nie będzie można sprawdzić szczelności. Na nowy przewód czekamy, jedzie, następnie trzeba wszystko poskładać, wymienić o-ringi na tym przewodzie, zrobić próbę hydrogenem, jeżeli próba hydrogenem będzie w porządku, zrobić próżnię przynajmniej te 40 minut, bo nie wiadomo, jak długo układ był otwarty. Potem uzupełnić czynnik i sprawdzić, czy klima ruszy. Trzymajcie się.
Słuchajcie, wiem bardzo dobrze, że wiele osób zostawia jakieś tam uszkodzenia, usterki, jeżeli chodzi o klimatyzację na kolejny sezon, no bo po co sobie teraz tym zawracać głowę, za chwilę sezon się kończy. Wielu z Was właśnie tak myśli. No i na przykładzie właśnie Mana, który był otwarty przez całą zimę, bo kierowca dokładnie nie wie, kiedy ta klimatyzacja padła, bo niedawno co przyjął się do tej firmy. Okazało się, że no już dłuższy czas ten układ jest otwarty. Po tym jak zerknąłem do wnętrza kompresora, było widać, nie wiem, czy to był jakiś nalot, czy to były kropelki wody. W każdym razie, jak się zerknęło do wnętrza kompresora, było widać takie rdzawe naloty. Moi drodzy, układ klimatyzacji jest to taki układ, który nie może być długo otwarty. Jeżeli on jest otwarty ponad 24 godziny, na dzień dobry już do wymiany mamy osuszacz. Nawet kupując nowy osuszacz, mamy bardzo krótki czas od jego rozpakowania do tego momentu, gdzie włożymy go do tego układu. On nie może złapać wilgoci i on w układzie klimatyzacji służy nam do tego, aby tak jakby ten gaz, to co tam krąży w tym układzie klimatyzacji, osuszać. Więc tak naprawdę układ klimy, który był dłuższy czas otwarty, skutkuje tym, że mamy kupę wilgoci w środku. Na przykładzie tego Mana, tak jak Wam wspomniałem wcześniej, no niestety ten układ był otwarty dużo za długo i w efekcie po prostu na kompresorze pojawiła się rdza. Oczywiście chcieliśmy spróbować odpalić to i okazało się, że niestety, ale kompresor dosłownie wystartował, pierwszy chłód zawiał i kompresor zaczął stawiać na tyle duży opór, że pasek już zaczął się po nim ślizgać. No i nie muszę mówić, nie? Jak pasek się ślizga po kompresorze, już idzie dymek sobie z paska i nie ma co, trzeba albo odpiąć czujnik ciśnienia, aby po prostu klimatyzacja nie była załączana, albo ten układ po prostu opróżnić. I tak w tym przypadku też zrobiliśmy, po prostu ja odciągnąłem cały gaz, I zostawiłem to tak, ze względu na to, że tam w firmie, w której to robiłem, są mechanicy, więc sobie tam szef zadecydował, że na spokojnie, abym ja nie tracił czasu, bo też inna robota czekała. Po prostu oni sobie ten kompresor wymienią. Miejmy nadzieję, że będzie działał, bo jeszcze pewnie nie było szans na to, aby opiłki gdzieś poszły w układ, bo to dopiero co zostało odpalone i od razu praktycznie stanęło dęba, więc chyba opiłki nigdzie tam w układ nie poszły. W każdym razie powiedzieli, że oni sobie to tam opanują i po prostu jak już będzie kompresor wymieniony, dostanę telefon, aby przyjechać, sprawdzić szczelność, uzupełnić ten układ. Co nie ukrywam, mi pasuje, bo ja nie lubię się męczyć. <laughs> A jak chcą sobie sami wymienić, dlaczego nie? Ja w tym czasie zrobię inną robotę. <clears throat> Więc no tak to wygląda. Czyli jeżeli w waszej osobówce gdzieś pojawi się jakakolwiek nieszczelność, naprawdę nie czekajcie, bo wymiana przewodu, który jest nieszczelny, w wielu przypadkach może zamknąć się w paru złotych, parę złotych to jest za taki przewód, nie wiem, 100, 200, 300 złotych, zależy do jakiego auta, jaki tam będzie, czy to będzie zamiennik, czy zdecydujecie brać się w ASO, czy będziemy ratować się zakuwaniem takiego węża, chociaż wstawki też nie zawsze zdają egzamin ze względu na to, że musimy między ten przetarty, dajmy na to, przewód elastyczny włożyć rurkę i ją zarobić, czyli po prostu sprasować ją i może się okazać, że zrobi się nam delikatny dławik w tej rurce, a nie może w układzie klimatyzacji być takich dławików ze względu na to, że po prostu ta klima nie będzie działała w tym momencie już tak wydajnie, jak działa wcześniej. Nie możemy robić w układzie klimatyzacji tak zwanego wąskiego gardła. No i co? Słuchajcie, w wielu przypadkach właśnie takie, że się odkłada, czeka się. Potem tak naprawdę wymiana tego przewodu nie jest w żaden sposób kosztowna, a po prostu kosztowne są skutki tego, że taką nieszczelność zostawiliśmy na dość długi czas i niestety, ale stało się tak, jak się stało. Słuchajcie, tu już nie chodzi o to, że ja zajmuję się klimą, czy ktoś, równie dobrze możecie, jesteście osoby, które mnie oglądają, są z różnych stron Polski i równie dobrze możecie jechać do innego gościa, aby wam te nieszczelności zlikwidował, uzupełnił ten układ. W każdym razie no, musicie liczyć się z tym, że jeżeli temat zlejecie, klima wam przez bardzo długi czas nie będzie chodziła, bo nie będzie miała na przykład czynnika w środku. W tym układzie zacznie zbierać się wam wilgoć.
No i skutek tego będzie właśnie taki, że będziecie chcieli w końcu, bo przyjdą duże upały, tą klimę odpalić, pojedziecie do kogoś, ktoś wam uzupełni ten układ, po oczywiście naprawie tej nieszczelności. No i okaże się, że jest lipa. I potem wiele osób nawet, które nie mają świadomości do końca takiej, jak działa układ klimatyzacji, mogą jechać do kogoś z pretensjami jakimiś, że no panie, 2 lata temu ta klima działała i ja nic nie robiłem, układ, bo było mało gazu, przyjechałem do pana, pan uzupełnił, kompresor, szlag trafił. Jak najbardziej pełne prawo miał trafić szlag kompresor ze względu na to, że ten kompresor nie był używany, tam nie krążył olej, więc ten olej sobie spłynął, dostała się wilgoć, wilgoć spowodowała korozję. I jak najbardziej mogło być tak, że szlag go trafił. W dużym uproszczeniu. Wiadomo, że każdy element, który jest w silniku, jest smarowany. On musi pracować. Jak nie pracuje, to potem już jest loteria. Albo odpali, będzie to działało, albo nie odpali i działać to nie będzie w takim przypadku. No generalnie można uznać, że jeżeli czynnik się skończył, kompresor nie był zatarty, mamy tutaj o tyle prostszy temat, że nie musimy tego układu teoretycznie płukać i tak dalej, czyścić, no bo wiadomo, opiłków w układzie w tym momencie mieć nie będziemy, ale i tak każdy to czyszczenie profilaktycznie zrobi, no bo jeżeli ktoś ma wymienić kompresor, nie wie, co z tym autem się wcześniej działo, kompresor wymieni, no to już głupotą by było nie zrobić tego czyszczenia. A jeżeli podchodzimy do naprawy układu klimatyzacji po nieszczelności, gdzie ten układ był długo otwarty i kompresor nie działa w sposób prawidłowy, no to w tym momencie podchodzimy do niego w taki sposób, jakby właśnie kompresor był zatarty. Czyli domyślamy się, że w układzie są po prostu opiłki. Wymieniamy kompresor, wymieniamy chłodnicę z przodu, wymieniamy zawór rozprężny, wszystko płuczemy, czyścimy wszystkie przewody, aby tam już nic innego nie było w tym układzie i składamy wszystko do kupy. Wtedy nie ma opcji, taki układ musi działać. Dobra, moi drodzy, to taki odcinek ku przestrodze, bo idzie zima, za chwilę będzie jesień, już jest w sumie jesień, za chwilę będzie zima, potem wiosna, potem znowu przyjdą upały. Więc jeżeli macie w swoim układzie jakieś nieszczelności, nie macie czynnika w swoim układzie, Póki jeszcze nadejdzie zima, nadejdą mrozy, nadejdzie ta pogoda, która jest tak bardzo wilgotna, czyli w powietrzu unosi się ta wilgoć. Pamiętajcie, że jeżeli macie nieszczelność, to ta wilgoć tak samo wchodzi Wam do układu klimatyzacji, a ona tam jest bardzo niepożądana. Dobra, moi drodzy, ja sobie tutaj mniej więcej przy okazji ogarnąłem, więc jeżeli takie odcinki Wam się podobają, subskrypcja, dzwoneczek, łapka w górę, a my widzimy się w kolejnym odcinku.
Yo.
Cześć!
There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the